Są dni pełne radości, szczęścia i uniesień, ale są też dni pełne zadumy i refleksji nad światem, nad samym sobą, nad sensem istnienia, nad przemijaniem. Listopad kojarzy nam się ze świętem Wszystkich Świętych, z dniem zadusznym, z pamięcią o tych, którzy poprzedzili nas do wieczności.
Dla tych, którzy odeszli w nieznany świat, płomień na wietrze kołysze wiatr. Dla nich tyle kwiatów pod cmentarnym murem i niebo jesienne u góry. Dla nich harcerskie warty i chorągiewek gromada. I dla nich ten dzień, pierwszy dzień listopada.
W te pierwsze listopadowe dni udajemy się na cmentarze, by tam poprosić Boga o zbawienie naszych bliskich. Tego dnia niemal wszyscy składamy kwiaty, zapalamy znicze, a myśli kierujemy ku niebu. Patrząc na nagrobne tabliczki, czytamy nazwiska bliskich, odnajdujemy tutaj ludzi kochanych, znajomych lub całkiem obcych, którzy zwyczajnie i bez rozgłosu przeszli przez swoje życie. Odnajdujemy tych, co wprowadzili pokój i cierpieli prześladowanie dla sprawiedliwości, walcząc i oddając swoje życie za ojczyznę. Mamy też sposobność, aby w pośpiechu codzienności zastanowić się przez chwilę nad istotą życia i śmierci.
W dni zaduszek, w czas jesieni odwiedzamy bliskie groby, zapalamy ze smucenia małe lampki, znak żałoby. Świat cmentarza rozjaśnili, że aż luna bije w dali. Lecz i takie są mogiły, gdzie nikt lampki nie zapali.
Pragniemy dziś pobyć przez chwilę w zadumie nad przemijaniem oraz z tymi, których już z nami nie ma. Naszym bliskim i przyjaciołom poświęcamy ten czas.
Liśćmi zasnute szare dróżki, listopadowy wczesny zmrok, pójdziemy na zaduszki, tak jak co rok, pójdziemy na mogiłach, gdzie ciemno i gdzie krąg świec skrzy.
Ci, co tu leżą, byli siłą, męsą i radością, jak dziś my. Byli, walczyli, pracowali, a choć ich życia płomień zgasł, w różnych dziełach dalej pali. Płonie i w nas, bo nic nie znika, nic nie ginie, praca ni miłość, śmiech ni łza, w każdym tygodniu, dniu, godzinie, chociaż w odmiennej formie trwa.
Więc módlmy się o dobre trwanie, ku ciemnym grobom chyląc twarz. A Ty, o Boże, zmartwychwstanie wszystkim nam dasz.
Człowiek rodzi się po to, aby żyć, a w konsekwencji umrzeć. Każdy przeżyty dzień zbliża nas do śmierci, bo żyje się tylko chwilą, a czas jest przezroczystą perłą wypełnioną oddechem. Zdarza się, że odchodzą od nas ludzie młodzi, przed którym życie powinno stać otworem. Niestety niespodziewana, bezlitosna choroba, tragiczny wypadek kładzie kres ich dniom. Ileż cierpienia i bólu sprawia nam strata osoby najbliższej, jedynej. Uczucie niczym nieutulonego żalu pozostaje na zawsze.
Jan Kochanowski, Tren ósmy. Wielkieś mi uczyniła pustki w domu moim, moja droga Orszulo, tym zniknieniem swoim. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było, jedną maluczką duszą tak wiele ubyło. Tyś za wszystki mówiła, za wszystki śpiewała, za wszystki w domu kąciki zawsze podbiegała. Nie dopuściłaś nigdy matce się frasować, ani ojcu myśleniem zbytnim głowy psować. To tego, to owego wdzięcznie obłapiając i onym swym uciesznym śmiechem zabawiając. Teraz wszystko umilkło, szczere pustki w domu, nie masz zabawki, nie masz rozśmiać się nikomu. Z każdego kąta żałość człowieka ujmuje, a serce swej pociechy darmo upatruje.
Gdy po śmierci w niebiosów przybyłam pustkowie, Bóg długo patrzył na mnie i głaskał po głowie.
Zbliż się do mnie, Urszulo, poglądasz jak żywa. Zrobię dla cię, co zechcesz, byś była szczęśliwa.
Zrób tak, Boże, szepnęłam, by w nieb Twoich krasie wszystko było tak samo jak tam, w Czarnolasie. I umilkłam zlękniona i oczy unoszę, by zbadać, czy się gniewa, że go o to proszę. Uśmiechnął się i skinął, i wnet z Bożej łaski powstał dom, kubek w kubek, jak nasz, czarnolaski. I sprzęty, i donice rozkwitłego ziela, tak podobne, aż oczom straszno od wesela. I rzekł.
Oto są sprzęty, a oto donice, tylko patrzeć, jak przyjdą stęsknieni rodzice. I ja, gdy gwiazdy do snu poukładam w niebie, nieraz do drzwi zapukam, by odwiedzić ciebie.
I odszedł, a ja zaraz krzątam się jak mogę, więc nakrywam do stołu, omiatam podłogę i w suknię najróżowszą ciało przyoblegam i sen wieczny odpędzam i czuwam i czekam, już świt pierwszą roznietą złoci się po ścianie, gdy nagle słychać kroki i do drzwi pukanie, więc zrywam się i biegnę, wiatr po niebie dzwoni, serce w piersi zamiera, nie, to Bóg, nie oni.
Dla osób wierzących śmierć jest tylko przejściem z życia doczesnego do życia wiecznego. Dla innych śmierć to zamknięcie pewnej historii, to zjawisko nieodwracalne.
A kiedy przyjdzie także po mnie zegarmistrz światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze. A kiedy przyjdzie także po mnie zegar mi światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza.
Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze. A kiedy przyjdzie także po mnie zegar świata purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, gasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze.
Historia narodów to historia wojen, w czasie których giną tysiące bezimiennych bohaterów. Pomyśl przez chwilę o tych wszystkich, którym nie dane było wrócić do ojczyzny. Na ich grobie nikt nie zapali lampki, nikt nie przyklęknie i nie odmówi modlitwy.
Na Marszałkowskiej, na Kanonicznej palą się znicze. Na Ogrodowej, Sadowej, Wilczej palą się znicze. Kwitną zniczami ciemne chodniki, jesienne kwiaty, błędne ogniki. Palą się znicze. Dziesiątki, setki, tysiące zniczy, nikt ich nie zliczy.
Od żywej ziemi, od ciepłej ziemi, tym, którzy w ogniu dla niej płonęli, tym, co zginęli w huku i dymie i nie wiesz nawet, jak im na imię. Palą się znicze, a oni w trawie śpią pośród miasta, każdemu z serca drzewo wyrasta. A w drzewach ptaki uwiły gniazda, a w górze niebo, a w niebie gwiazda. Palą się znicze, przychodzą ludzie i chylą głowy wśród żółtych liści listopadowych. Palą się znicze.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli, Przez śpiący las, równym rytmem młodych serc, niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli, by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły bzy. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Śmierć to również zamknięcie pewnej historii. To zjawisko nieodwracalne. Niektórzy odchodząc wywołują rozpacz całych narodów. Inni odchodzą cicho, prawie niezauważalnie.
Zostanie po mnie tu mój ród i parę słów, i parę snów, miłości dreszcz i szczęścia głód, który się zrodził pisarz znów. Zostanie po mnie uścisk rąk i uśmiech ten, radości kwiat, wspomnienie zapomnianych rąk i stary las, i stary kwiat.
Zostanie po mnie stary dom, na którym wzrośnie ściana drzew, cmentarny dół, kamienia złom i nad mogiłą ptaków śpiew. Zostanie po mnie ponad szczyt starych topoli nieba błęd. Zostanie po mnie, słuchaj cyt, dźwięk, który ja tu tylko znam.
Mimo że śmierć jest nieuchronna, że każde istnienie kończy się odejściem na zawsze, a nasz pobyt na ziemi jest zazwyczaj ciągłą i nieustępliwą walką o przetrwanie. Jednak nie poddajemy się tak łatwo, bo nie ma nic piękniejszego niż życie.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znam. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znam. Ważnych jest kilka tych chwil. Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek prysł, on nie stoczył się. Wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znam. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekam. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znam. Ważnych jest kilka tych chwil. Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych?
Jak oddzielić nagle serce od rozumu? Jak usłyszeć siebie pośród śpiewu tłumu? Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak odnaleźć nagle radość i nadzieję? Odpowiedzi szukaj, czasu jest niewiele. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważne jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważne jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Świadomość przemijania nie musi być bolesna. Może dać radość i spokój, że mamy jeszcze czas na dopełnienie życia wartościami dla nas cennymi. Mamy czas na działanie, tworzenie, doskonalenie się, na dobro i miłość. Niech dopełnieniem naszych rozwiązań będą słowa księdza Jana Twardowskiego. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą.